Zbyszku, witam Cię. Dzisiaj jesteśmy specjalnie na pustyni, żeby opowiedzieć o szczególnym motocyklu, żeby, żeby pokazać ten motocykl w jego warunkach naturalnych. Bo to jest motocykl, który służył na pustyni. To jest Moto Guzzi Alce, które jest w malowaniu pustynnym. Opowiedz o nim, który to jest rocznik?
To jest rocznik czterdziesty, dokładnie luty czterdziestego roku. Bardzo wczesna wersja. Motocykl w ogóle wyprodukowany był w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. Ten pochodzi z bardzo wczesnej serii produkcyjnej, zanim jeszcze Mussolini zdecydował się przyłączyć do drugiej wojny światowej. I takie motocykle Włosi wystawili do walki między innymi w Afryce.
Od kiedy masz ten motocykl? Jak, jak go ci się udało zdobyć? I opowiedz mi też jeszcze, bo ciekawa historia jest z tym malowaniem, nie? Z tą farbą.
Tak. Więc powiem tak, jako pasjonat motocykli wojskowych drugiej wojny światowej wydawało mi się, że dość łatwo będzie znaleźć taki motocykl, ponieważ na stronach internetowych jest sporo Moto Guzzi motocykli, ale nie wiedziałem tych niuansów, które teraz wiem, czyli że tych modeli wojennych było znacznie mniej niż tych po-, powojennych i że te powojenne motocykle to były już górnozaworowe, więc to, co wydawało mi się proste, zakupić go, patrzę, no wybieram tylko właściwie kolor. Jak doszedłem do zakupu, okazuje się, że takich motocykli, które ja szukam, to nie ma tak dużo i, i to się zrobił większy problem. I mniej więcej rok temu, może troszkę dłużej, trafiłem na ogłoszenie takiego lekarza, kardiologa z Włoch, który sprzedawał ten motocykl.
I
Stracił do niego serce kardiolog.
tak, stracił do niego serce.
Notabene ten mechanik, który go remontował, umarł.
<laughs> Tak, a mechanik, który go remontował, umarł.
No cóż, ale mam nadzieję, że nie na serce. Czy, czy te, ten kardiolog go leczył?
Nie przyznał mi się.
Nie, nie przyznam, ja w sumie nie dziwię się. Teraz wiesz co, bo to jest ciekawe, ciekawe malowanie, bo ta farba przecież nie jest farbą włoską, nie?
Tak, to jest typowo farba angielska. Ponieważ zajmuję się tym motocyklem włoskim, więc musiałem pogrzebać trochę na forach motocykli włoskich i tam dowiedziałem się takiej ciekawostki, która, którą no, myślę, że niewiele osób zna, że podczas walk w Afryce zarówno wojska włoskie, jak i niemieckie no, wystawiły swoje motocykle w malowaniu szarym albo Włosi zielonym, który nijak się miał do pustynnych warunków. Natomiast w trakcie kampanii zdobyli, bodajże w Tobruku czy, czy, czy w innym miejscu, zdobyli cały magazyn angielskiej farby, która idealnie nadawała się i od tego momentu okazało się, że zarówno motocykle angielskie, jak i niemieckie i włoskie miały ten sam kolor. To był jedyny przypadek drugiej wojny światowej.
Czyli producent farby w zasadzie, chcąc nie chcąc, robił farbę dla jednych i drugich.
Na to wychodzi. I tak naprawdę e, ten motocykl był już w takim kolorze, ale podmalowując go, e, pewne sprawy trzeba było tam poprawić, to szukając koloru okazało się, że idealnie pasuje angielska farba pustynna. To jest dokładnie ta farba.
Wiesz, abstrahując już od, od, od naszych tutaj żartów, to jest bardzo przecież ciekawy motocykl. On ma bardzo fajnych wiele cech, rozwiązań, jak to, jak to motocykle włoskie, nie? Przecież one, one w ogóle wyglądały tak, jakby powstawały gdzieś w oderwaniu od reszty cywilizacji, dlatego były zupełnie różne. On ma bardzo ciekawych dużo rozwiązań, prawda?
Tak, to tutaj będzie chyba trochę więcej czasu potrzeba na wyjaśnienie, bo ten motocykl jest cały inny. Motocykle wojskowe nie posiadały stacyjki, musiały być odpalane od razu, więc tutaj jest tylko zmieniać światła długie, krótkie i tyle mamy.
Tak.
E, manetka. Włosi produkowali manetkę obrotową, natomiast e, dowództwo zażyczyło sobie, że ma być e, sterowanie gazem w postaci tej dźwigni.
Dźwignienki, tak.
E, I to nie tylko Moto Guzzi, ale inne marki włoskie musiały się temu, do tego dostosować. Tak samo Włosi stosowali zmianę biegów nożną, ale w motocyklach wojskowych tutaj, jak widać, jest zmiana dźwigni ręczna, bo takie było wymaganie armii.
I tu w ogóle nie ma zmiany nożnej, nie?
Nie ma, nie ma w ogóle zmiany nożnej. Co jeszcze z takich ciekawostek? Wszystkie motocykle, w tym również Moto Guzzi, ten egzemplarz, ma, mają zawieszenia miękkie i z przodu, i z tyłu. Przy czym to zawieszenie z tyłu jest na tyle ciekawie zrobione, że cały, całe sprężyny są pod silnikiem.
Pod silnikiem schowane, no właśnie.
Pod silnikiem.
A tu widać tylko amortyzatory cierne.
Tak, tak, więc tutaj mamy taką następną ciekawostkę. Co jeszcze z takich rzeczy? Włosi produkowali motocykle nowoczesne, górnozaworowe, ale dla potrzeby armii zakupione były motocykle dolnozaworowe, albo jak ten górnodolny, który w ogóle jest archaizmem w tamtych czasach, ale wbrew pozorom się dość dobrze spisywał.
Tak.
Chłodzenie tego silnika było dużo lepsze niż górnozaworowego, który gdzie miał zakryte zawory.
No tak. On miał dolny zawór dolotowy i górny wylotowy.
Tak, tak. Z takich ciekawostek, jeśli patrzymy na ten motocykl, widzimy tą osłonę na aerodynamiczną na nogi, która jest, wydaje się, skrzywiona w odwrotnym kierunku.
Tak.
Natomiast to ma jak najbardziej sens na pustyni, gdzie potrzeba jak najwięcej powietrza nakierować na głowicę silnika, żeby chłodzenie było maksymalne.
No tak.
Te wszystkie motocykle wojskowe, zarówno Alce, również miały układy Magdynok, czyli iskrownik i prądnica, czyli, czyli niezależne było zasilanie silnika iskrą.
Mhm. Nie trzeba było akumulatora, po prostu.
Nie trzeba było akumulatora, ten motocykl w ogóle nie posiadał akumulatora.
O.
Cała instalacja elektryczna chodziła bez akumulatora. Tych motocykli wyprodukowano około siedem tysięcy sztuk. To nie jest zbyt dużo jak na potrzeby tamtych czasów, no ale takie były możliwości produkcyjne.
On ma też dosyć ciekawy ten wskaźnik włączenia biegu, nie? Na zbiorniku. To też, to też był jakiś wymóg?
Tak, tak. To też, też wszystkie motocykle włoskie w armii miały wskaźniki położenia biegu i to było w różny sposób rozwiązywane, ale ogólnie na zbiorniku była wyciągnięta taka, taki wskaźnik, który pokazywał, jest to bardzo urokliwe i przydatne.
Przydatne, nie?
Jedną z ważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o ten motocykl, były dość, był dość łatwy rozruch tego silnika zarówno na zimnym, jak i na, na ciepłym e, silniku, co było szczególnie istotne w Afryce. Ten silnik ma gaźnik wyciągnięty ponad, e, ponad silnikiem, dość daleko od, od, odsunięty od cylindra, więc nie nagrzewał się od cylindra.
Od cylindra.
Nie było problemu z rozruchem, jaki mamy często w przypadku czy to angielskich motocykli, czy to nawet znanych nam wszystkich M siedemdziesiąt dwa, gdzie trzeba dać tuleję. Naprawdę był to wdzięczny motocykl, który jeśli udało się Anglikom w jakiś sposób zdobyć, bardzo chętnie go wykorzystywali w swoich celach i no, nie narzekali na niego. Był to ceniony pojazd zarówno przez Włochów, jak i przez Brytyjczyków.
Co jeszcze? Może jeszcze powiem, jak ten Włoch zakochał się w tym motocyklu, bo, bo to też jest ciekawa historia.
Ten kardiolog.
Ten kardiolog, on oglądał film, bo my mamy swoją historię, mamy swoją historię. Oglądał film włoski El Alamein, na którym właśnie taki motocykl gra scenę wstępną, później przewija się wielokrotnie w różnych scenach i ten motocykl jest taką ikoną włoskich motocykli wojskowych w tamtym okresie, więc jeśli Włosi mówią o motocyklach wojskowych o drugiej wojnie światowej, to Moto Guzzi Alce będzie czymś takim jak dla Niemców B M W, Zündapp czy dla Polaków Sokół tysiąc. Był w czasie wojny stosowany w armii i wiele, wiele lat później również zmodernizowana wersja, czyli już nie Alce, ale Super Alce, było stosowane przez armię do lat pięćdziesiątych, nawet sześćdziesiątych. Później był Falcone, który też ten sam układ silnika leżący, z leżącym cylindrem stosował, więc, więc najprawdopodobniej ta konstrukcja się bardzo dobrze spisywała, skoro wiele lat po wojnie, gdzie można było inne rozwiązania stosować, dalej go armia kupowała i stosowała. To jest to, że ten silnik górno-dolny ma smarowanie górnego zaworu, o tutaj jest taki, takiego zasobnika na smar i go się przekręca i wtedy więcej oleju wciska się do, do smaru, do e, zaworu wydechowego. Dolny zawór jest smarowany tutaj, jak widać, e, z korpusu. To jest taka ciekawostka, nie wiedziałem, co to jest, a potem sam doszedłem, że to jest smar.